O, to wy. Witajcie. Poskramiacz e-booków dobiegł końca i przyszła czas na zasłużony relaks. Razem obaliliśmy wszystkie 10 mitów, które wywiązały się wokół e-czytelnictwa. Razem poznawaliśmy e-booki, przekonywaliśmy się do nich oraz dostrzegali mnóstwo plusów e-czytelnictwa. Nawet ja osobiście w tym momencie czytam zdecydowanie więcej książek właśnie na czytniku, przede wszystkim przez to, że jest po prostu dużo, dużo wygodniejszy. Ale dlaczego ten filmik nagrywam w wannie? Otóż słuchajcie, razem z portalem kobe.pl przygotowywaliśmy dla Was, tak właśnie dla Was, specjalny konkurs. Konkurs taki, żeby z dobrym akcentem zakończyć całą serię poskramiacza e-booków. Cała idea konkursu opiera się na tym, że największym plusem czytników jest ich mobilność. Jest to, że są cieniutkie, że mieszczą w sobie mnóstwo, nawet bardzo grubych książek i że możemy je zabrać naprawdę wszędzie, czy to na zagraniczną wyprawę, czy po prostu do szkoły. Są małe, są dyskretne, a podświetlenie sprawia, że jesteśmy w stanie czytać w każdych, naprawdę w każdych warunkach. Na przykład w szkole, pod ławką, albo w tramwaju, albo nawet w wannie. Chociaż co do czytania w wannie nie jestem przekonany. Jest mnóstwo ciekawych miejsc, w które można zabrać książkę. I właśnie to stwierdzenie stało się mottem naszego konkursu, którego zadanie brzmi: w jakiej najdziwniejszej, najbardziej ekstremalnej sytuacji zdarzyło ci się czytać? Moim takim osobistym marzeniem jest kiedyś móc przeczytać książkę, a przynajmniej jej część, przynajmniej fragment, rozdział pod wodą. Jak dobrze wiecie, jestem nurkiem i to było takie zawsze moje marzenie, które w tym momencie, kiedy na rynek wchodzą już wodoodporne czytniki e-booków, może się spełnić. Dlatego też ta sceneria, dlatego też wanna, gdyż dla mnie zawsze czytanie w wannie było totalnie niezrozumiałym fenomenem, a takie czytanie w wodzie, a praktycznie pod wodą, musi być naprawdę niesamowitym przeżyciem. Szczególnie jeżeli się jeszcze dobierze do tego oczywiście odpowiednią lekturę. Czekam więc na wasze historie. Tutaj, jak zawsze w moich konkursach, liczy się kreatywność. Forma odpowiedzi może być dowolna. Może być to forma pisemna, może być to obrazek, komiks, mem. Naprawdę dajcie się ponieść swojej kreatywności, bo w tym konkursie zwyciężą 3 osoby, a każda z nich otrzyma voucher na 30 zł Do wykorzystania na dowolne e-booki na portalu kobe.pl. Pod tym filmem w opisie jest link do artykułu na portalu kobe.pl, artykułu również podsumowującego całego poskramiacza e-booków, artykułu, w którym dowiecie się wszystkich szczegółów o tym konkursie, artykułu, gdzie jest również pełny regulamin tego konkursu i odpowiedzi udzielamy w komentarzach pod tym artykułem, w komentarzach na portalu kobe.pl. Bardzo ważne jest, aby w komentarzu poza odpowiedzią, tudzież linkiem do niej, jeżeli nie jest to forma pisemna, a na przykład obrazek, film, co tam chcecie, bardzo ważne jest, aby umieścić swój adres e-mail. Ze wszystkich odpowiedzi udzielonych w komentarzach pod tym artykułem wybiorę 3 najlepsze i z ich autorami skontaktuję się właśnie przez maila. Konkurs startuje dzisiaj, 19 listopada. Macie dokładnie 10 dni na skomentowanie, na udzielenie odpowiedzi. 29 listopada jest ostatni dzień, kiedy można jeszcze udzielać odpowiedzi. Ogłoszenie wyników odbędzie się 3 grudnia na moim kanale w postaci filmu, gdzie wyłonię zwycięzców i oczywiście przytoczę ich historię. Tak więc Was zapraszam już na portal kobe.pl do artykułu, który jest podlinkowany. Udzielajcie odpowiedzi, walczcie o e-booki. A ja tymczasem wracam do lektury i zasłużonego relaksu. Cześć!